Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tytuł już pewnie przeczytaliście, to wiecie, o co chodzi. Chodzi o wymianę licznika na taki z Audi A pięć. Różni się tym on, że on ma takie tutaj, można powiedzieć, że tuby, tak, w których tarcze licznika są tak bardziej osadzone. To wygląda, jakby było wszystko osobno i wielu osobom ten licznik się bardziej podoba. No mi osobiście też, dlatego właśnie postanowiłem zmienić. Żeby taką wymianę właśnie przeprowadzić, no wiadomo, że będzie Wam potrzebny licznik, a właściwie w sumie nie licznik, tylko yy, przednia ramka, tak jakby tego licznika, ale pokażę Wam później, o co chodzi. No i dekory, ten i ten, bo tutaj jest też inaczej to wyprofilowane, także te dwie rzeczy na pewno będziecie potrzebować. Ale myślę, że to już sobie omówimy później, jak będę już to robił. A teraz już nie przedłużając, zajmiemy się właśnie za wyciągnięcie licznika, czyli na sam początek wyciągamy oba dekory, ten i ten. One są na wcisk, także delikatnie podważamy i wyciągamy. Już to pewno zresztą widzieliście nieraz w moich filmach. Także wyciągamy dekory. Teraz musimy wyciągnąć tutaj ten plastik. On jest tylko wciskany. O, w ten sposób. Z jednej i z drugiej strony. Musimy go odbezpieczyć i po prostu wyciągnąć. O, bo tutaj mamy dostęp do jednej śruby pod licznikiem. I tu jedna i tu jedna. Odkręcamy te trzy i wyciągamy licznik. Żeby tej tutaj dolnej śruby nie zgubić, bo ona jest dosyć głęboko. Przykleiłem sobie tam magnes. O, w sumie nie chyba. Nie wiem, czy już ją wyciągnę. Ale jeszcze ją nie odkręciłem. No jedną ręką sobie nie poradzę, muszę dwoma, ale w ten sposób trzymam po prostu jedną ręką śrubkę, żeby mi nie spadła, a śrubokrętem ją wykręcam. Tutaj już jest wygodniej, bez problemu złapiecie śrubkę z jednej i z drugiej strony. No i teraz możemy już sobie licznik wyciągnąć delikatnie, żeby nic oczywiście nie podrapać. I z tyłu odpiąć jedną wtyczkę. Przykręcić go trzeba, a wtyczka odpina się w ten sam sposób jak te wtyczki tutaj niebieskie, które mamy w drzwiach. Jest po prostu taki, takie zabezpieczenie, które trzeba podważyć i wyciągnąć. O, właśnie tak ta wtyczka wygląda. No, licznik wysuwamy tutaj na bok i już mamy go na zewnątrz. Dobra, to zabieram go do domu i będziemy dalej działać w domu. No i teraz weźmiemy się za rozbieranie licznika.
Ale tutaj Wam pokażę najpierw licznik od A pięć. Właśnie składa się ramka w sumie licznika z dwóch elementów, z takiego razem z szybką i tutaj właśnie tej nakładki, która będzie na wierzchu i właśnie tutaj będziemy to wkładać. Tak to mniej więcej wygląda. Także jak wspomniałem, nie musicie kupywać całego licznika, tylko wystarczy tą ramkę, ale powiem Wam szczerze, że licznik w angielskiej wersji można kupić chyba nawet poniżej pięćdziesięciu złotych, także lepiej kupić cały licznik. Ja właśnie już tutaj już rozebrałem. Tu mam tarczę od Anglika. No ale nie wykorzystamy ich. O, powiem Wam wszystko tutaj w swoim czasie. Także zabieramy się za demontaż tej ramki. Tutaj odkręcamy jedną i drugą śrubkę, trzecią, czwartą, piątą i tutaj szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą i dziesiątą. Jak już wykręcimy wszystkie śrubki, tutaj mamy takie zabezpieczenia na dole i u góry. Musimy je po prostu podważyć, odbezpieczyć i wtedy ta góra już nam cała powinna tutaj wyjść. No i mamy już praktycznie licznik rozebrany. Teraz teoretycznie moglibyśmy już sobie zakładać te osłony właśnie z A pięć i część osób tak robi, ale ja tak nie zrobię z tego względu, bo jeśli założymy oryginalne osłony od A pięć do tarczy od A cztery, tutaj po bokach, teraz akurat to wygląda dużo bardziej, bo specjalnie tak zrobiłem, żebyście widzieli, zostają właśnie takie białe przestrzenie, bo tarcze od A cztery są troszeczkę tutaj właśnie w tym miejscu mniejsze i widać po prostu takie białe ślady. Widziałem też w internecie, że ktoś wymieniał i tutaj chyba malował na czarno ten biały plastik, żeby tego nie było widać. Czytałem też gdzieś, że naklejają taśmę tutaj też czarną, żeby tego nie było widać i no niektórzy zakładają i nie jest to takie widoczne, jeżeli nic tam nie zrobimy. No ale akurat u mnie takie coś nie przejdzie i postanowiłem zrobić coś innego. Teoretycznie można też założyć tarczę od A pięć. Prędkościomierz i obrotomierz będzie działało wszystko prawidłowo, ale niestety paliwo i temperatura, chłod-, y, temperatura cieczy y, jest troszeczkę inaczej wyskalowana i oczywiście będzie wszystko działało, tylko nie będzie Wam pokazywało tak dokładnie, jak to pokazywało w liczniku A cztery, bo po prostu tu jest troszeczkę inaczej też wyskalowane, także nie będzie to też w stu procentach dobrze, tak jak być to powinno. Dlatego też zamówiłem sobie na nowe tarcze w firmie moman kropka p l. Tarcze są właśnie wykonane na y, tarczy, można powiedzieć, od A pięć, czyli właśnie tutaj troszeczkę większej, że nie będzie wystawać, a wyskalowana została dokładnie tak jak tarcza do A cztery, czyli wszystko będzie nam tutaj, wskazówki dobrze będą nam pokazywać.
Jak widzicie, jest to wzór na wzór Audi R S. Troszeczkę inna czcionka niż w oryginale. No takie mi się po prostu spodobały i takie sobie zamówiłem, bo właśnie w firmie Moman bez problemu takie tarcze Wam dorobią. Właściwie dorobią Wam w sumie chyba tarcze do każdego modeli, modelu auta, bo widziałem, że mają sporo tego. Także jeżeli będziecie chcieli coś zrobić na własne życzenie, to bez problemu Wam w firmie Moman takie tarcze wykonają. No to teraz muszę zabrać się za zamontowanie tych tarcz. No a wiadomo, wcześniej wymontowanie starych. Żeby to zrobić, trzeba ściągnąć wskazówki, a żeby je ściągnąć, tutaj jak zobaczycie, one dochodzą do pewnego oporu i trzeba sobie zapamiętać, w którym one są dokładnie miejscu, bo nie są one idealnie na, tak jak tutaj na zero. Tutaj też nie jest na zero, tylko troszeczkę przesunięte. Tak samo wskazówki od ilości paliwa i temperatury też są troszeczkę niżej. Dlatego też tak musimy je później złożyć. A żeby je wyciągnąć, właśnie trzeba tutaj dojechać wskazówką do tego momentu, w którym ona się blokuje i przekręcając w lewo i jednocześnie podnosząc do góry, wyciągamy tą wskazówkę. Ja tutaj jedną ręką akurat trochę ciężko mam, ale jak widzicie, poszło bez problemu. Wskazówkę już mamy na wierzchu. Robimy tak samo z drugą, tą od obrotów. Tutaj będzie troszeczkę gorzej, bo yy, nie mamy tyle miejsca, żeby obrócić się później tą wskazówką w tym miejscu. Tak samo tutaj. Ale trzeba po prostu tak jakby mocniej podnieść do góry. Wtedy przejedziemy tutaj nad tą ramką i wyciągniemy wskazówkę. Oczywiście tutaj tą, tą i tą okręcamy w prawo, a tą od paliwa musimy obrócić odwrotnie. Te wykręcamy w lewą stronę, a tą od paliwa musimy przekręcić w prawo. No i jak już wyciągnęliśmy wskazówki, pozostało nam ściągnąć tarcze. One są przyklejone tutaj na środku na taśmę dwustronną, także delikatnie tutaj podnosimy, można czymś podważyć i te tarcze odklejamy i wyciągamy. Jak widzicie, tarczę wyciągnąłem. Tutaj jest taśma dookoła i ten kawałeczek, nie wiem, czy dobrze to widzicie. I dobrze by było jakoś tą taśmę odkleić, żeby przykleić te nowe tarcze, bo te nowe są też właśnie bez żadnego kleju. Także myślę, że jakoś tutaj to odkleję, bo tutaj mi się część odkleiła, także tutaj pójdzie też bez problemu. I nakleję ją tutaj po prostu w to miejsce i założę nowe tarcze. Ale zanim to zrobię, wyczyszczę sobie też ten licznik z kurzu, bo widzę, że wszędzie jest tutaj kurz, także będzie dobra okazja właśnie, żeby sobie tutaj wszystko wyczyścić. Udało mi się tę taśmę delikatnie odkleić z tych tarcz i przykleiłem już sobie tutaj w to miejsce. Nie wiem, czy widać, ale chyba widać.
Licznik wyczyściłem, także zakładam już nowe tarcze. Tarcze, jak widać, już są na swoim miejscu. I teraz pozostał czas na wskazówki. Ale wskazówki, jak widzicie, założę sobie też od poliftowego chyba Audi A pięć. Z takim tutaj srebrnym dookoła, bo oryginalne to były całe czarne. Także będzie, myślę, że fajnie to wyglądało. A one są po prostu wkładane tak, jak żeśmy je wyciągali, czyli wciskane. Tylko pamiętajcie, ustawić sobie w tej pozycji, jakie były wcześniej. Nie idealnie na zero, tylko troszeczkę więcej. I docisnąć je wtedy tutaj i będzie gotowe. No i mamy wskazówki na swoim miejscu. I pozostało zakładać obudowę od A pięć. Pierwsze zakładamy samo szkło. Oczywiście sobie wcześniej też wszystko dokładnie czyścimy, żeby było czyściutkie i przejrzyste. Także zakładam teraz to. No i teraz możemy skręcić część obudowy, ale te śrubki, które były oryginalnie, są za krótkie. Musicie sobie zamówić dłuższe. Ja zamówiłem, y, długości dwudziestu milimetrów, czyli dwóch centymetrów. To mają chyba gdzieś około może sto dziesięć, tak myślę. I one wystarczają. Tutaj czy one są na Torx, czy na zwykły śrubokręt, to już tam nie będzie miało znaczenia. Najważniejsza będzie długość, żeby łapała. Yy, wymiar to jest trzy milimetry, czyli średnica trzy milimetry, a długość wy-, wystarczy Wam dwadzieścia. Także musicie sobie właśnie śrubki też do tego dokupić. Także ja tutaj już na razie skręcam tą pierwszą obudowę. No i w sumie ją na razie łapiemy tylko w dwóch miejscach tutaj. I teraz będziemy zakładać już tą wierzchnią część, ale tu też możemy sobie przy okazji przetrzeć ten tutaj <laughs> plastik, tak? No, no i oczywiście nie zapominajmy też o przyciskach, tak, które musimy tutaj włożyć, zanim założymy obudowę. Także wciskamy tutaj, wkładamy w sumie na razie te przyciski i teraz będziemy zakładać już tutaj tą obudowę na wierzch. O, w ten sposób. Obudowa nam tutaj wskoczyła na te zaczepy. No i teraz obracamy i skręcamy wszystkie śrubki, jakie tutaj mamy. No i gotowe. Licznik skręcony. No i teraz możemy iść do auta, go zamontować, no i sprawdzić, wiadomo, czy wszystko działa. Ale zanim zamontujemy licznik, wymienię sobie też to, bo pod A pięć jest troszeczkę też inaczej to wyprofilowane.
Także tutaj czasami taka przerwa powstaje, a jak założę właśnie ten plastik od Audi A pięć, to powinno być wtedy wszystko idealnie. Dlatego też zdemontuję sobie jeszcze tą tutaj osłonę razem z tą skórą, tak, czy jak to tam się nazywa. A to jest tylko tutaj wciskane na takie zatrzaski, także bez problemu to wymienicie. No to teraz możemy wkładać już licznik. No i wiadomo, skręcamy teraz te trzy śruby, które wykręcaliśmy wcześniej. No i teraz właśnie wciskamy ten plastik. Jak widzicie, tutaj dolega on idealnie, bo jest właśnie od A pięć, także tutaj nie ma żadnej szczeliny. No i teraz na koniec wkładamy dekory. No ja tutaj mam takie, ale to nie są oryginalne dekory Black Piano. Ale w następnym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak takie Black Piano zrobiłem samemu. Tak czy tak, montuję teraz dekory. No i tak to się prezentuje. Teraz sprawdzimy, czy wszystko działa. No i temperatura w sumie nie wiem, ale jechałem niedawno, także pewnie jeszcze nie ostygł, bo jestem powyżej pięćdziesięciu. Paliwa mam na full, także tu chyba by się zgadzało. Jeszcze sprawdzimy obrotomierz, ale myślę, że też jest wszystko ok i wszystko działa. No i powiem Wam, że efekt jak dla mnie jest dużo, dużo lepszy niż w Audi A cztery wcześniej. Mimo to, że to jest nadal A cztery, tylko są po prostu liczniki od A pięć, dużo lepiej to wygląda. Tutaj właśnie nie ma żadnej szczeliny, tak samo nie ma tamtych szczelin, o których Wam mówiłem i tutaj. Jedynie co, to muszę wywalić już to badziewie i zamówić sobie chyba nowy ten kawałek plastiku, bo pod spodem mam troszeczkę poobdzierany i dlatego to nakleiłem. No ale teraz to mi się już tutaj zaczyna odklejać i wygląda to tandetnie, także to muszę jakoś też teraz naprawić w najbliższym czasie. No ale zadowolony jestem właśnie z tego licznika, bo czuję się po prostu jak w całkiem innym aucie, całkiem inaczej to wygląda. No i chyba to by było wszystko w tym filmie. Jeśli chodzi o dekory, no to zobaczycie to w następnym odcinku. Jeśli chodzi o tarczę do licznika, no to namiar macie też w opisie filmu na firmę moman kropka p l. Tam możecie sobie takie tarcze do zegarów zamówić.
No i chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, jak zawsze możecie pytać w komentarzu. Jeśli znajdę chwilę czasu, odpowiem Wam na każde pytanie. No a tym optymistycznym akcentem chyba wypada się już pożegnać. Także tradycyjna regułka. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam do moich pozostałych filmów. Subskrybujcie mój kanał. No i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.